Hej, witajcie na naszym kanale. <laughs> Zapraszam Was dzisiaj, słuchajcie, na filmik dosyć krótki, w którym opowiemy Wam, co dla Was przygotowaliśmy na grudzień, e, jakie niespodzianki dla Was mam. Może już nie zdradzając do końca, jakie to będą dokładnie niespodzianki, ale na czym będą one polegały, więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, byliście ciekawi, bo w już niektórych filmach wspominałam na ten temat, albo jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zapraszam Was do zostawienia subskrypcji na tym kanale, lajkowania tego filmu oraz oczywiście komentowania, jeżeli macie na to tylko ochotę. I nie przedłużając, kochani, co ja mam na myśli? Otóż w wielu filmach wspominałam Wam, że przygotowałam dla Was niespodziankę na grudzień i taka niespodzianka będzie. Będzie to niespodzian- będą to niespodzianki grudniowe, bo będzie ich kilka. Ostatnio przygotowując rozdanie dla Was z tym boksem z Eveline, wtedy postanowiłam się z Wami częścią tych kosmetyków z boksu podzielić i wtedy też zaświtała mi taka lampka i pomyślałam, kurczę, będzie fajnie, jak przygotuję dla Was różnego rozdania, różnego rodzaju rozdania na tym kanale w grudniu. A właściwie przygotujemy. Pokażę Wam kota, bo przecież tam się już tarzanie i jakieś dziwne rzeczy odbywają, więc pewnie to będzie główny wątek tego filmu i będzie Wam się przyjemnie patrzyło, jak ja będę mówiła. Pomijając jeszcze temat y, tych rozdań grudniowych, chciałam wspomnieć, że słuchajcie, nadal nie zgłosił się nikt y, po rzeczy z rozdania z Eveline, więc od razu Wam mówię, że jeżeli nadal się nikt nie zgłosi, to y, w sensie osoba, która wygrała w ostatnim, znaczy w ostatnim filmie z wynikami rozdania, tamta osoba jest powiedziane, kto to, kto to wygrał. Jeżeli się nie zgłosi, to po prostu te rzeczy przejdą do rozdań, moi kochani, już tych grudniowych, bo to nie będzie miało sensu, żebym nagrywała po raz piąty, dziesiąty i piętnasty losowania, losowania wyników, więc mam nadzieję, że ktoś się zgłosi. Jak nie, to dostaniecie te, te rzeczy po prostu w innym rozdaniu. Teraz tak. Na czym będą polegały te rozdania, ile ich będzie? Ile ich będzie, powiem Wam, że jeszcze do końca nie wiem. Mam dla Was już całkiem fajną, sporą, zobaczcie, siatkę z rzeczami do rozdań. To są wszystko dla Was rzeczy. I nie będzie to jedno rozdanie, bo jedno rozdanie pewnie się też niebawem pojawi, dlatego że dążycie do tysiąca pięciuset subskrypcji, z czego się bardzo cieszę i powiem Wam, że nie zdziwię się, jak to w grudniu osiągniemy, mam nadzieję. To też będzie takie większe już rozdanie dla Was. Te rozdania grudniowe będą się pojawiały nieregularnie, nie będą oznaczane w tytule filmu, to od razu Wam mówię. Będą się pojawiały gdzieś w środku filmu, pod koniec filmu, na początku filmu, jeszcze nie wiem, pewnie w różnych momentach. I będę tam Wam robiła taką, chwi- taką chwilę przerwy od tematu danego, czyli na przykład, nie wiem, mierzymy, w której opowiem Wam o rozdaniu, co trzeba zrobić, I co jest do wygrania? Będą różne rzeczy, będą kosmetyki do włosów, wspomnę, że będzie zapach, będą kremy, więc będą to zazwyczaj dwa, trzy kosmetyki albo jeden kosmetyk, który, ale taki już wiecie, porządny jeden kosmetyk, który możecie wygrać w tym rozdaniu. Co będzie trzeba robić? Będzie trzeba po prostu skomentować ten film zawsze z literką R rozdanie, dlatego że ja nigdy nie wiem, czy ktoś chce brać udział w rozdaniu, czy nie, a wiem, że są osoby, które nie chcą brać udziału. O, kota już nie ma, to się mogę przesunąć. Zawsze z literką R. Raczej nie będę wymagała, słuchajcie, od Was e, jakiejś odpowiedzi na pytania i tak dalej, więc myślę, że, te, że to będzie literka R, ale będzie trzeba oczywiście zobaczyć, co ja powiem w danym rozdaniu, bo może akurat w danym filmie coś tam będę chciała od Was em, w tym komentarzu, żebyście mi napisali. I będzie trzeba obserwować mój kanał, czyli dwa takie podstawowe warunki, komentarz i obserwacja. Więc e, będą takie ciekawe różnego rodzaju rozdania. Oczywiście nie będę Wam teraz już mówiła, co będzie, bo no nie chcę zdradzać wszystkich szczegółów. Rozdań myślę będzie cztery, pięć. Zobaczymy. Wyniki każdego rozdania będą po tygodniu od publikacji filmu. Pojawiały się w takim krótkim filmiku jak do tej pory. Oczywiście wtedy będą oznaczone. Tak, czyli na przykład wyniki rozdania. Myślę, że będzie tytuł z dnia. Wiecie, o co chodzi? Zrobiliśmy z moim narzeczonym największy błąd na świecie. W garderobie, słuchajcie, zostawiliśmy taką wielką pakę suchego dla nich. Tylko że moje koty jedzą różnie, ale czasami jedzą też suchą. I mój kot, moja kocica teraz będzie się darła pod tymi drzwiami do garderoby w niebogłosy. Zazwyczaj, wiecie, mieliśmy to suche w piwnicy, bo mamy taką mega suchą piwnicę. I po prostu przynosiliśmy sobie w worku, tak, wkładaliśmy do szafki w kuchni i tam jak była potrzeba, to sobie dosypywaliśmy im. Natomiast teraz zostawiliśmy ją w garderobie i jest po prostu jeden wielki krzyk pod garderobą, żeby jej otworzyć nam. Mimo że jadła śniadanie, nie? Dramat. Ale nie o tym. Będzie na przykład e, tytuł filmu, wyniki rozdania z dnia. E, I słuchajcie, będzie, a może bez dnia, wyniki rozdania i na przykład myślnik, nie wiem, zestaw do włosów takiej i takiej marki, tak? E, albo coś takiego, więc będą to takie krótkie, trzyminutowe, dwuminutowe, maksymalnie, nie wiem, czterominutowe filmiki, w których będziemy robić losowanie. I oczywiście będę miała nadzieję, że wszyscy się pod tym, tym razem już wszyscy się zgłoszą po swoje nagrody i będę wysyłała Wam te nagrody już oczywiście czy paczkomatem, mam nadzieję, że paczkomatem, bo powiem szczerze, że to jest dla mnie najwygodniejsze, czy w jakiś inny sposób będziemy się dogadywać już z osobami, które wygrały na priv.
Więc będzie to taki grudzień z wieloma niespodziankami dla Was. Nie zdziwię się, tak jak Wam powiedziałam, jak w grudniu się jeszcze będzie musiało pojawić to rozdanie na tysiąc pięćset subskrypcji. Nie wiem, czy może w grudniu, czy może na początku stycznia. Zobaczymy, kiedy ten próg zostanie osiągnięty, tych tysiąca pięciuset subskrypcji, ale tak jak Wam obiecałam, tak i też będzie takie rozdanie. Ono będzie większe, tak jak każde rozdanie, które robię właśnie na takie ładne, okrągłe liczby moich subskrybentów. One zawsze są większe i nie jest to jeden kosmetyk czy dwa, tylko jest to ładna ilość kosmetyków. Jeżeli, słuchajcie, nikt się nie zgłosi po tego Eveline'a, chyba ma jeszcze tydzień od momentu, kiedy nagrywam ten film, to po prostu ten Eveline z tego boksu pójdzie do pewnie tego rozdania na tysiąc pięćset subskrypcji. Musicie mi wybaczyć, no ale też nie będę w, na, w nieskończoność nagrywać i losować e, jednego rozdania, bo to też byłoby bez sensu. Jeżeli się zastanawialiście, kto tak przez cały film ten się drze, to ona. Słuchajcie, to jest moja kocica, najmłodsza, największa rozrabiaka, najmniej, jak widzicie, przytulasta, w sensie da się przytulić. Ona kocha się do nas wciskać na przykład w nocy, tak, żeby ją przytulać, natomiast tak w dzień to od wielkiego dzwonu, tak jak teraz, da się pogłaskać i przytulić. Nie gryzie, nie, nie drapie, tylko po prostu sobie odchodzi. Ja też jej nigdy na siłę nie zmuszam, ale tak to ona te efekty dźwiękowe uskuteczniała, bo ona próbuje na siłę dostać się do garderoby, gdyż wie, że tam są chrupki. I powiedz, mnie nie oszukacie, ja chcę te chrupki, tak? Powiem Wam, że nie mam pojęcia, biorąc pod uwagę to, jak dzisiaj skakałam w tym filmie z tematu na temat, czy ja Wam opowiedziałam dobrze na temat tych rozdań, ale mam nadzieję, że tak, więc główna wiadomość tego filmu i główne przesłanie jest takie, że w grudniu w różnych filmach, w różnych momentach tych filmów będą pojawiały się rozdania, więc będą to takie rozdania, które w dużej mierze będą dla moich e, stałych widzów, bo nie będzie to film, wiecie, e, tytuł filmu, myślnik rozdanie i e, wiadomo, że wtedy więcej osób klika takie filmy, tylko będzie to film jak każdy inny, a w jego trakcie pojawi się to rozdanie. Co będzie trzeba robić, to oczywiście subskrybować mój kanał, więc już dziś zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że nie będę musiała nagrywać tego filmu po raz kolejny i że udało mi się przekazać myśl tego filmu Wam. Dziękuję za uwagę. Zostawiajcie łapki w górze, subskrybujcie. Do zobaczenia, pa pa i zapraszam Was już na grudzień.